Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.
Cześć, witamy się z wami serdecznie w nowym, starym już w zasadzie składzie, czyli w staro-nowym, bo w tamtym tygodniu było trochę inaczej, a w tym...
A w starym, w nowym? Raz przyszła Ania, już jest staro-nowy skład, tak?
<laughs>
Super. Cześć, tu Weronika.
Ja tu Maciek audycję realizuje Daniel Niemiec. Przepraszam.
W ogóle pozdrawiam Anię, bo pewnie świetnie jej poszło. Niestety nie mogłam słuchać na żywo, dlatego że byłam na Pyrkonie.
Tak, fajnie było na Pyrkonie?
Fajnie było.
Co było ciekawego?
Co było ciekawego? Była czytelnia komiksowa, o której usłyszycie jeszcze na naszym portalu, jak tylko sklecę relacje, <laughs> co kiedyś mi się uda, obiecuję. No i było też wiele różnych spotkań z autorami, jak również dowiecie się o nowych planach wydawniczych, takich wydawnictw mangowych jak Kotori.
O, to może być ciekawe, to ciekawe, ale...
No. Oczywiście, że będzie ciekawe, ja to będę robić. <laughs>
Wow, cóż za skromność.
Ja taka miła, skromna jestem.
No ale... <laughs> No ale zanim relacja z Pyrkonu, zanim portal w zielonej.pl, to może najpierw opowiemy o dzisiejszej manguście, której tematem...
Tak, a dzisiaj też jest specjalna mangusta, dlatego że opowiemy o mangach, anime, które wybrali nam nasze słuchacze. Nasi słuchacze.
Dokładnie, nasi słuchacze, bo wybrali nam Asia Magi...
Nasi. Nasze. Asia Morawska.
Tak, i Sławek Kolewski.
No.
Asia wybrała nam...
Arakawa Under the Bridge, o którym ja opowiem, tak.
O którym ty opowiesz, tak? Nic się nie zmieniło, dzięki Bogu, bo nie wiem, nie wiedziałbym, co powiedzieć.
To mi się nie podobało.
<laughs> No ja opowiem o wyborze Sławka Kolebskiego, czyli o Triganie.
O Triganie, który jest, również oglądałam i też był bardzo fajny. W zasadzie wszystko oglądam.
Tak. Wszystko, nie no, Trigun był lepszy, bo był z lat 90.
Cicho, do tego dojdziemy. To może co? Co na początek?
Najpierw, chciałem powiedzieć opening, ale to będzie soundtrack z anime.
Soundtrack, tak.
I to był Ost z Triguna o tytule Blue Funk.
No, fajna gitarka.
Fajnie, fajne, taki w stylu trochę Dzikiego Zachodu.
No, jak cały Trigun.
No właśnie, pewnie dlatego się wszystko tam ładnie spasowało. No ale czym jest Trigun? Opening, soundtrack oczywiście był z anime, Ost, przepraszam. Ost był oczywiście z anime na podstawie mangi z 95 roku autorstwa Yasuhiro Naito.
Tak trochę z angielskiego, na podstawie którego 3 lata później powstało właśnie anime, stworzone przez studio Madhouse.
Czyli to fajne studio, które wydaje dużo fajnych anime.
Jak na przykład Death Note, Hunter x Hunter, czy Tokyo Godfathers, albo Hellsing, albo Tokyo Godfathers.
Albo Hellsing, które też opowiadaliśmy na święta.
Wszystko już chyba opowiedzieliśmy z tej listy.
Tak.
Trochę coraz mniej mang, coraz mniej anime.
Być może. Nie, spokojnie.
No dobra.
Są nowe sezony, ciągle coś nowego wychodzi.
<laughs> Wracając do Triguna, akcja rozgrywa się w pustynnym świecie, tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest kosmos, czy to jest...
Na początku, jak się zaczyna oglądać, jest pierwszy odcinek, to się wydaje, że to jest taki dziki zachód.
Że to taka postapokaliptyczna ziemia z dwoma słońcami.
Znaczy nie, jak ja zaczęłam oglądać, faktycznie myślałam, że to jest dziki zachód, czyli ten stary gdzieś tam w USA.
Tak, stary dziki zachód z wielkim grubym kolesiem z mechaniczną ręką i bumerangiem.
No, a potem się okazuje, że jest wielki mechaniczny koleś z mechaniczną ręką i bumerangiem. No i potem tak, no dobra, ale to ciągle może być dziki zachód.
No ale na szczęście wielki koleś z robotyczną łapą i bumerangiem nie jest głównym bohaterem, bo akurat był tam najmniej ciekawy, bo się pojawił tam przez pierwsze 10 minut pierwszego odcinka.
Jakiś inny.
No ale właśnie, jak już wspomniałem, jak już wspomnieliśmy, świat przypomina nieco Dziki Zachód, ale on o nieco wyższym poziomie zaawansowania technologicznego. Głównym bohaterem serii jest niejaki Vash the Stampede, zwany ludzkim tajfunem. Swój przydomek zdobył dzięki zniszczeniom, jakich się rzekomo dokonał. Według plotek jest również odpowiedzialny za śmierć tysięcy ludzi. W związku z tym agencja ubezpieczeniowa w postaci Meryl Streep i Miley Thompson poszukują...
Takie dwie wesołe dziewczyny.
Tak, jedna, która ma prawie 2 metry wzrostu, o twarzy dziecka i pewnie jest umięśniona jak Armstrong <laughs> z Full Metal Alchemist.
Schwarzenegger.
No i właśnie dziewczyny, kobiety, bohaterki płci żeńskiej, dostają <laughs> zadanie, żeby znaleźć tego niebezpiecznego osobnika i pilnować go przez 24 godziny na dobę, żeby nie wyrządził więcej szkód.
Tak, żeby biedne tam ubezpieczycielstwo nie musiało dalej wypłacać tych odszkodowań.
Tak. No bo w końcu kilka miast już zniknęło z powierzchni ziemi, ale o dziwo nikt nie zginął, tylko po prostu budynki zostały doszczętnie zniszczone. Problem dziewczyn polega na tym, że kompletnie nie wiedzą, jak wygląda postać, którą mają, kompletnie nie wiedzą, jak ma wyglądać ich cel. W sensie wasz. Podczas poszukiwań spotykają dziwnego mężczyznę ubranego w czerwony płaszcz z blond włosami postawionymi na kaktus, tak, który mimo że przez wielu uznawany jest za wasza i jest waszem, kompletnie nie pasuje do krwiożerczego opisu, jaki krąży po całym świecie.
Na takiego czuwa. No raczej.
Okazuje się, że tak zwany ludzki tajfun jest bardziej fajtłapowatym klaunem, który ma więcej szczęścia niż rozumu.
<clears throat> niż maszynką do zabijania, za którą uchodzi, a wszystkie te zniszczenia to tak naprawdę tylko nieszczęśliwy zbieg okoliczności.
Tak to jest, jak jesteś ciapowaty.
Tak.
Mameja życiowa.
Dodatkowo Wasz ma zasadę, że nie zabija innych. Jeśli naprawdę nie ma takiej konieczności, nie zrobi tego.
Jest totalnym pacyfistą.
Tak. Jednak pod tą maską klauna, takiego pajaca, kryje się tragiczna przeszłość, którą poznajemy z każdym następnym odcinkiem.
O nie, straszny background.
Tak, na początku pierwsze tam odcinki, tudzież chaptery są bardziej nastawione na taki humor, na taki fajtłapowaty humor i to trochę niewiedzę dziewczyn, że to jest jednak Wasz. To później z czasem to się więcej tragizmu do tego wchodzi, tak.
Totalnie zmienia, no.
Większy dramat związany właśnie z przeszłością Wasza się ma większy wpływ na fabułę.
Ale ogólnie też jakby rozwój całego świata, dlatego że na początku mówiliśmy, wydaje się, że to jest po prostu taki dziki zachód z różnymi tam fajnymi elementami mechanicznymi, a potem nagle okazuje się, że to jest bardziej i bardziej skomplikowana historia.
No właśnie,
W ogóle świat jest coraz bardziej skomplikowany.
więc mamy tutaj coś takiego fajnego, że dostajemy na początku prostą historię, od początku jest nam wyjaśniane, no może nie wyjaśniane, po prostu zagłębiamy się w to, im głębiej się w to zagłębiamy, tym bardziej chcemy w to brnąć, żeby poznać, jaki będzie tego koniec.
O co w tym chodzi? Co się dzieje dalej?
No właśnie! No i tak na tym, tak pokrótce, o tym jest pokrótce Trigun. Kreska jest bardzo w stylu lat 90.
To inaczej, ja ogólnie nie lubię nowoczesnej kreski, więc no dla mnie oglądanie Triguna to było tak, to jest to, w końcu! Pistolety wyglądają jak pistolety.
Bardzo, <laughs> bardzo przypomina zarówno kreska, jak i kolorystyka bardzo przypomina Cowboya Bebop. W zasadzie nawet historia jest całkiem podobna, więc, bo mamy tutaj rewolwerowców, mamy tutaj walki wręcz.
Tak, tak, to prawda. Mamy tu jakąś mroczną przeszłość głównego bohatera.
Tak, o bardzo dziwnej fryzurze i bardzo, bardzo dziwnym ubraniu.
No, kolejny tam nieznany bohater w czerwonym płaszczu.
Tak, który jest o dziwo bardzo śmieszny.
Jest bardzo śmieszny, a...
I wiecznie głodny.
Znaczy tak, no ale to są tylko tak naprawdę pozory, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co się naprawdę skrywa w przyszłości wasza,
Tak, pozory. I nie tylko wasza, bo później się pojawiają też inne istotne postacie, jak człowiek z wielkim krzyżem na plecach.
inne postacie, równie ważne, tak, tam jest zielonoświątkowców.
<laughs>
<laughs> On też był ciekawą postacią.
Tak, zwłaszcza ten jego krzyż.
Tak, już nie mówiąc o tym, że również postacie ciągle podróżują przez ten świat i jest dużo ciekawych lokacji.
Tak, co chwilę, praktycznie co każdy odcinek albo co dwa odcinki jesteśmy w innym miasteczku.
Znaczy, oczywiście wszystko wygląda tak pustynnie bardzo,
Tak, kamienne domki takie w stylu a la Nowy Meksyk, coś jak Rio Bravo. <laughs>
ale z drugiej strony, wiecie, jeżeli kiedyś byliście, bądź jesteście fanami takiej starej fantastyki, oglądaliście takie okładki gdzieś tam do starego Lema, takie malowane jeszcze, to jest dobre porównanie do tego, co się potem tam widzi, również związanego z technologią.
O, właśnie.
Taki trochę steampunk wchodzi.
Taki steampunk, tylko że bez pary.
No właśnie. Ale wszystko jest utrzymane właśnie w takim samym klimacie i nie ma takiego nagłego przeskoku, że nagle wszyscy są robotami.
Nie, nie ma. Ale tak w sumie, a jest taki przeskok taki no dramatyczny, prawda?
To tak, jeśli chodzi o klimat.
Najpierw jest śmiesznie, a potem jest poważnie i co się dzieje?
Ale to nie zmienia faktu, że... Dobra, humoru jest nieco mniej, ale nadal jest.
Nadal jest i nadal jest ciekawie i ciągle chcemy wiedzieć więcej. Więc tak, oglądajcie Triguna.
Bo to dobra rzecz z 95 roku.
To jest bardzo dobra rzecz. Stare anime są dobre z reguły. No znaczy wiadomo.
Tak, no dlaczego? Bo są kultowe.
Tak, i są stare.
<laughs> Oczywiście Trigun się doczekał też filmu i kinowego filmu pełnometrażowego.
No. Kinowego.
Nie wiadomo, czy wystąpił, czy był w kinie.
No.
Pewnie w Japonii był, bo oni tam wszystko do kina walą.
No, a u nas to nie.
No u nas niestety nie, ale też się pojawiła kontynuacja, taka jakby kontynuacja Trigun Maximum. Więc polecamy.
Więc jest co oglądać.
Tak.
Dobra.
26 odcinków to ile?
Ile to jest tam?
Jedna noc. Dobra. Przechodzimy dalej?
Przechodzimy dalej. Opening.
目覚めのキスはまどろむあなたにあやかしリップなお姫様。出会いの切符は夢見るあなたにまやかし VIP なエアフォース。時間がないの今何時、授業開始の5分前。急いでないの今大事。あなたに出会う5分前。ヴィーナスお隣さんなのどうして知らない間にジーザスお向かいさんなの聞いてやっぱりの。バイバイあいつの攻撃バイバイ気づいてないふりだんだんあいつの衝撃まさに危機時刻。寝起きのキックは挨拶代わりに生足いつも傷だらけ。手持ちのチップをあの子にかけたら瞬き三つでノックダウン。嫌いじゃないの嫌なだけ。予測できないこの気持ち。期待しないで暇なだけ。あなたと消える5分間。ヴィーナスあの子はいつでも loneliness 目を離さないでジーザスお向かいさんなら聞いてお願い。
時間がないの今何時、下校時刻の5分前。急いでないの今大事、ときめきに気づく。5分前、ヴィーナス、お隣さんなのどうして知らない間にジーザス、お向かいさんなの聞いてやばいの。ヴィーナス、あの子はいつでもそうなの。今なら間に合うジーザス、引き返せないの早く気づいて。大胆あいつの攻撃バイバイ、気づいてないふり大胆あいつの正直まさに生き地獄。目覚めのキスはまどろむあなたにあやかしリップなお姫様。出会いの切符は夢見るあなたに夜明かし今夜は Friday night。
No, tak?
Tak, wracamy.
Tak. Wracamy. To jest audycja Mangusta, czyli audycja o waszych i naszych gustach w kwestii anime i mangi.
Pierwszy raz dzisiaj powiedziane.
No tak, nie przypomniałeś mi wcześniej.
Znowu moja wina, że ci nie przypomniałem.
A, nie no, moja na pewno.
Daniela.
Moja, niech będzie. Dzisiaj
Dobrze,
Dobra.
wszystko na mnie niech idzie.
dobrze, dzisiaj jest wina Daniela. Okej, a to był właśnie opening do Arakawa Under the Bridge.
Która nam poleciła Asia Morawska.
No, też w sumie bardzo dziękujemy. Tak, dzięki Asiu.
Tak, chwała wam, Sławkowi też.
No, dzięki za fajne tytuły. A teraz już trochę tłumacząc, w ogóle Arakawa to jest rzeka, która płynie przez Tokio. Czyli tak, tłumacząc tytuł, to jest to, co się dzieje pod mostem Arakawy.
Arakawa to taka Wisła Japonii. <laughs>
<laughs> Tak, bardzo ładnie, <laughs> bardzo ładne.
Czemu nie Odra?
No bo przepływa przez stolicę.
A my w sumie zielonej nie mamy.
A,
No mamy złotą łęczę.
Mamy, nie,
Złota łęcza zielonego.
gęśnik jest.
przepraszam bardzo. Jest Gęśnik, jest Złota Łącza, ale też odkąd się miasto połączyło z gminą, mamy dostęp do Odry.
Ej, faktycznie.
No.
O, człowiek to się codziennie czegoś uczy.
Dobra.
Maciek w newsroomie widać, że pracuje.
Tak.
No, ktoś musi wiedzieć takie rzeczy.
Okej, ale wracając właśnie do Arakawa Under the Bridge, jest to manga autorstwa Hiraku Nakamury, a na jej podstawie oczywiście też powstało anime stworzone przez Studio Shaft w 2010, a powstał również drugi sezon. Studio Shaft jest odpowiedzialne również za takie tytuły jak trochę takie psychodeliczne Bakemonogatari, o którym pewnie opowiemy.
Będzie trzeba.
No będzie trzeba i Sayonara Zetsubuo Sensei, o którym już mówiliśmy.
O samobójczym nauczycielu.
Tak, na naszej audycji o nauczycielach. No więc tak. Znaczy one wszystkie mają taki podobny schemat animowania, że pojawiają się nagle jakieś rzeczy i trzeba zrobić stop, żeby przeczytać.
Tak, to prawda.
Tak, i w tym anime jest podobnie, ale o czym to jest? Fabuła kręci się wokół No, główny bohater nazywa się w sumie Kou i jest młodym biznesmenem i spadkobiercą rodzinnego przedsiębiorstwa.
Jest takim typowym japońskim biznesmenem, który tylko praca, nic więcej.
To się nazywa salaryman.
Tak.
Tak, oni tak to nazywają, czyli tacy panowie, co chodzą z teczuszkami.
Trochę brzmi jak człowiek seller.
Człowiek seller. Jest takim człowiekiem sellerem, który chodzi z teczką i zarabia pieniądze. Tak, właśnie również jest studentem, kończy Uniwersytet Tokijski, jest bardzo dumny z tego, że jest totalnie samowystarczalny. W myśl rodzinnej dewizy, że nigdy nie możesz polegać na innych, bo to nawet napisane na krawacie.
Jako to, co jest rodzinną pamiątką.
Tak, krawat jest rodzinną pamiątką i tak.
Z dziada pradziada. Ja bym się bał założyć taki krawat.
Co kto lubi. No i jest bardzo dumny z tej dewizy i żyje według niej przez całe swoje życie. Jednak pewnego dnia, no cóż, przydarza mu się nieprzyjemna rzecz, dlatego że dzieciaki na moście ukradły mu spodnie.
<laughs> Jakby dzieciaki nie miały lepszych rzeczy do roboty.
No nie, no idzie taki koleś, no wiesz, taki hej, uśmiechnięty 22-latek i ty, zabierzmy mu spodnie.
No. <laughs> Daniel będzie... Kiedy idziesz przez most jakiś?
Nie wiem, ale mam 22 lata jeszcze, więc pasuje.
Jeszcze wszystko przed tobą.
Ale tylko tydzień ostatni.
Uważaj na dzieci.
No.
Uważaj na dzieci. No i te dzieciaki zabrały mu te spodnie, zawiesiły dość wysoko na tym moście. No i biedny, no, w samych gaciach stoi i nie wiedział, co zrobić.
Nie no, jest dumny z tego, że te dzieciaki powiesiły mu te spodnie, bo w końcu będzie mógł się wykazać, że sam sobie poradzi, ściągając te spodnie.
Tak samo jak sobie radził ze wszystkim przez całe życie, no bo w sumie chyba tam w wieku lat 10 wyprowadził się z domu i założył swoją pierwszą firmę, nie?
Tak.
Bo tata mu kazał, ale okej. No i tak,
Tata kazał mu wiele dziwnych rzeczy robić.
tak, jego ojciec jest dziwny, ale na razie to pominiemy. No i tak w sumie próbuje wejść na ten most, ale z tymi spodniami i z tym mostem w sumie wpada do rzeki i z opresji ratuje go tajemnicza dziewczyna, która zwie się Nino.
Która jest blondynką?
Tak,
No z koloru włosów, nie, żebym coś insynuował.
tak, ale to co jest dość ciekawe, dlatego no, dzieje się w Tokio, w Japonii, a bohaterka ma blond włosy, nie? Znaczy,
To, no, gdzie zazwyczaj ludzie z zagranicy mają blond włosy.
też się pojawiają ludzie z zagranicy później, ale to inna rzecz. No i tak Nino go ratuje, a wiecie, no uratowała mu życie, to jest duży dług wdzięczności, więc jest coś komuś dłużny. Więc tak, próbuję ją przekupić różnymi rzeczami od tam wepchnięciu jej jakiegoś tam domu, po jakieś rzeczy materialne, cukierki, słodycze, ale ona niczego nie chce, bo ona mieszka pod tym mostem i jest w sumie tam szczęśliwa. No i tak jak już chłopak dostał tego ataku astmy, co jest ich tam rodzinną taką przypadłością, że jak nie możesz komuś spłacić swojego długu, to dostajesz astmę.
Przypadłością?
Tak, i zaczął się krztusić.
No bo jak? Nie mogę. Muszę polegać na kimś innym. Wszystko, czego dokonałem w moim życiu, wszystko dzięki niej.
Będę zawdzięczał jej, jak będę jadł tort, to będę jadł tylko dzięki niej, bo uratowała mi życie. Tak właśnie tak to padło. No i cóż, no ona tak na niego patrzy, tak no już z taką żałością w oczach i no dobra, no że jest jedna taka rzecz, którą mógłby dla niej zrobić, mógłby się w niej zakochać.
Jak romantycznie.
Tak.
Uratowałam ci życie, teraz się we mnie zakochaj.
Znaczy, no, to jest w sumie komedia romantyczna, ale w zupełnie innym wydaniu niż znamy to z innych anime.
No tak, bo to zazwyczaj jest, dobra, jest chłopak, jest dziewczyna, jest miłość.
Jest szkoła.
Jest szkoła i albo się nienawidzą, a później się schodzą, albo po prostu ukrywają swoje uczucie wobec siebie.
Tak.
A tutaj jest coś innego.
Tutaj od razu powiedziała, masz się we mnie zakochać, tak spłacasz dług i teraz są parą od tego momentu. Ale Nino jest bardzo dziwną dziewczyną, ona raz jest takim wolnym duchem, mieszka pod mostem i uważa, że jest z planety Wenus. Tak, myśli, że jest z innej planety.
Jest kobietą, to musi być Wenusjanką.
Tak.
Faceci są z Marsa, kobiety z Wenus. Proste.
Ona mówi, że no nie z Ziemi, ale to inna rzecz. I właśnie też wymusza na nim, że on też musi zamieszkać z nią pod tym mostem, inaczej ona zapomni, jak on wygląda i musi go widzieć cały czas. Co faktycznie się potem zdarza, bo nie widzi go jednego dnia i tak się potem patrzy na niego, a ty kim ty jesteś? A ty jesteś moim chłopakiem, okej.
No tak, jesteś moim ukochanym, no tak.
No tak, zapomniałam. <laughs> No i tak właśnie nasz główny bohater, Kou, później Rick, jak potem spotyka, tak, dostaje nowe imię.
<laughs> Zarządcę.
Tak, zarządcę. No bo jak postanawiacie zamieszkać pod mostem Arakawy, musicie dostać nowe imię, a nowe imię daje wam zarządca, który jest przebrany za kappę.
To jest takie mitologiczne stworzenie.
Tak, znaczy facet, głównie zarządca, myśli, że on faktycznie jest takim mitologicznym stworzeniem, tak naprawdę widać mu suwak z tyłu i taką...
I kawałek skóry, i jak wychodzi z wody, to cały strój, no właśnie.
i kawałek skóry. To woda się z niego wylewa. Tak, i ten, no i ogólnie Kou dostaje nowe imię i nazywa się Rick i potem poznaje całą społeczność Arakawy, która również jest bardzo absurdalna i wszystko tak właściwie wygląda tam, jakby było wyjęte z ferdydurki.
Tak, to prawda. Tak naprawdę nie wiadomo, czego się można spodziewać po każdym następnym odcinku, bo jest kompletnie nielogiczne.
Tak, ale z drugiej strony bardzo ciekawie ogląda się tą relację między Rickiem a Nino, bo jest zupełnie niesztampowa, zupełnie inaczej przedstawiona niż w innych anime. A jeszcze jest taka kwestia, że na początku wydaje się to totalnie bez sensu, ale w sumie główną myślą anime jest to, że po co masz mieć zdrowy rozsądek, skoro nie jesteś szczęśliwy, lepiej zamieszkaj pod mostem, który jest totalną sieranką.
No tak. Tak, nie musisz mieć wiele, żeby być szczęśliwy. Na takiej trochę zasadzie to brzmi.
Tak, lepiej być sobą niż udawać kogoś innego.
Tak. No dobra, załóż, główny bohater jest bogaty, ma wszystko, czego dusza zabraknie, ale tak naprawdę nie ma z kim tego dzielić.
Tak, jest samotny i no po prostu totalnie nie zna się na normalnym życiu.
No właśnie, no bo w szkole cały czas tylko unikał kontaktów, żeby nie być dłużnym innych.
Tak, a teraz jest dłużny i teraz ma Nino i musi z nimi całą tą resztą zgrają dziwnych postaci żyć.
Dłużnikiem. No właśnie, my musimy niestety kończyć, to była audycja Mangusta, słyszymy się oczywiście w przyszłym tygodniu. Odsyłam do naszego Facebooka, na naszego YouTube'a, na portal zielonej.pl, gdzie również się pojawiamy.
I również będą relacje. Dobra.
Tak, żegnają się z wami i Maciek.
Weronika.
Audycję realizował Daniel Niemyt.
Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie.
W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.